Kolejny odcinek Przewodnika. Naszym gościem jest dzisiaj Andrzej Chyra. Chyba aktor, którego nie trzeba przedstawiać właściwie. Dzień dobry, panie Andrzeju.
Dzień dobry.
Ostatnio zagrał pan w serialu wyprodukowanym przez Kanał Plus i Polsat Sortownia. Miał pan okazję wcielić się w lekarza, który pracuje na najcięższym, najtrudniejszym sorze w Warszawie. Chyba ciekawy zawód to aktorstwo, co? Można się zmierzyć z takimi dylematami, wyzwaniami pracy, z którą do tej pory chyba nie miał pan za wiele wspólnego.
No faktycznie <clears throat> medycyna nigdy nie była moim marzeniem, ale od czasu jak zająłem się czymś innym, w ogóle się nad tym nie zastanawiałem, szczerze mówiąc. Bo oczywiście my udajemy, ale realizujemy tak naprawdę te procedury, które się wykonuje w konkretnych przypadkach na SOR-ze. W związku z tym ja i moje koleżanki siostry, które grają siostry, czy inna koleżanka, która gra lekarkę, wszyscy się w gruncie rzeczy uczyliśmy tych procedur i tych umiejętności tak naprawdę. Nie? Łącznie z tym, że no, powiedzmy robiąc <clears throat> masaż serca czy reanimację, musiałem to robić oczywiście dużo delikatniej niż naprawdę, ale próbując zrobić to wiarygodnie, musiałem w jakimś sensie odwołać się do czegoś rzeczywistego. No więc jakieś know-how nowe w życiu trochę, no.
No dobrze, a to know-how skąd pan wziął? Byli konsultanci, byli jacyś eksperci, którzy podpowiadali?
Tak, oczywiście. No <clears throat> byli konsultanci, którzy doglądali nas bezustannie. I my bezustannie zadawaliśmy im pytania, czy w ramach, że tak się wyrażę, zrealizowania scenariusza, który niekoniecznie musi być dokładnie taki, jak to się dzieje w rzeczywistości, na ile mogliśmy, czy inaczej, znaleźć kompromis w tym, żebyśmy nie robili głupstw, ale czy pewne rzeczy skracali w czasie, nie?
No tak, ale żeby jednak było to wiarygodne.
Film. Ale żeby było absolutnie wiarygodne i żeby nie było niezgodne ze sztuką.
<laughs> No właśnie.
Awionetka padła skrzydłem na dźwig. Ranny pilot, trzech pasażerów i pięciu budowlańców.
Gdzie wszyscy do nas jadą?
Dwóch lżej rannych pojechało na Kasprzaka. Ci z awionetki mieli jakiś wieczór kawalerski, toksykologię trzeba zrobić.
Dobra, dajcie go na żółty. Czuje pan, jak dotykam? Na zielony. Tego też, do poczekalni.
Zatrzymanie!
EKG, masaż serca, wentylacja workiem ambu.
Co pani tu robi? Jest pani lekarzem? Przepraszam.
To chyba ta nowa.
Tak, ja...
Tea?
Adrenalina, respirator, intubacja, zestaw do pobrania, drugie wkłucie.
No dobrze, a był pan kiedyś na SOR-ze?
Byłem, tak.
Jako pacjent czy z kimś?
Tak, byłem też, tak.
Jak pan wspomina to doświadczenie?
Raz też zdarzyło mi się w trakcie kręcenia filmu znaleźć na SOR-ze i tak przyglądałem się temu i <laughs> naprawdę to było w jakichś 2 miesiącach czy tam 3 zdjęć, a w każdym razie już na pewno po tych zdjęciach, w trakcie zdjęć, które odbywały się na SOR-ze. I patrzyłem rzeczywiście, że byłem naprawdę że ten nasz plan jest jakoś tożsamy z tym, co tam się dzieje. Może u nas jest trochę węższy ten plan, bo działamy głównie w korytarzu właściwie, jest taką małą poczekalnię, a tam była jednak taka dosyć okazała poczekalnia. Ale to, co się tam działo gdzieś, ruch, niewielki był ruch, ale ten ruch personelu, który mnie najbardziej wtedy interesował, był naprawdę też, to było też bardzo, bardzo zabawne i takie radosne spotkanie <laughs> z SOR-em. Więc ja naprawdę same dobre wspomnienia.
Taka wręcz dokumentacja, można powiedzieć, już trochę po fakcie.
No tak, nie no, człowiek w moim fachu musi gromadzić tego rodzaju detale.
<laughs>
Dobra, tu jest jeden ekspres do kawy, ale jak widzisz, zazwyczaj są tłumy.
Dzień dobry.
Polecam ten. No i tu możesz się przespać, jak nie ma ruchu. Dobra, a tu mamy wejście na strefę zieloną. Stabilne przypadki.
Jaki jest czas oczekiwania?
120 minut.
Co? Serio?
Dzień dobry.
To może przejdziemy do roli. Co pana zainteresowało w tej postaci? Dlaczego pan chciał w ogóle się wcielić w lekarza, który jest tym głównym lekarzem na SOR-ze? Skoro nie taka miłość do medycyny gdzieś tam zaszczepiona w dzieciństwie.
Nie, oczywiście, to znaczy szczęśliwie ta medycyna i ten nie jest to film z gatunku lekarski, nie?
Tak, nie, to thriller, kryminalny thriller, można powiedzieć.
To jest, tak się akurat złożyło, że nasz bohater pracuje na SOR-ze.
A nasz bohater okazuje się, że ma jakąś traumę, która powoduje, że staje się człowiekiem, dla którego taka klasyczna moralność traci swoją jedyność. Ta trauma powoduje, że pewne hamulce w nim pękają i staje się postacią niejednoznaczną, ponieważ z gruntu dobry niekoniecznie wszystkie rzeczy, które robi, takie same są. Przyszedłem podać panu lek.
Przecież ja już miałem wychodzić. Ludzie. Gdzie jest ta pielęgniarka od wenflonu?
Na pewno ten serial, tak z perspektywy widza mogę powiedzieć, że jest realistyczny. Można w to uwierzyć, chociaż faktycznie nie przywiązuje się wagi do realiów. Ale czy myśli pan, że takie sytuacje się zdarzają, jak w tym serialu?
Myślę, że to jest ciekawe właśnie w tym, że jakby wyobrażamy sobie pewnego rodzaju sytuację i robimy pewnego rodzaju eksperyment, nie? No bo to w gruncie rzeczy tak, no bo ten, kto wymyśla taką historię, jeżeli nie zdarzyła się ona naprawdę, nie? No to wymyśla i teraz tak <clears throat> jak daleko, jak wysoko stawia te poprzeczki, nie? No i nazwijmy to, że ta poprzeczka tu jest postawiona dosyć wysoko.
<laughs> No to tak, to prawda, <laughs> bardzo wysoko.
Jest dosyć wysoko, żeby to próbować uwiarygodnić. To jest dosyć karkołomne i bardzo jestem ciekaw, na ile to się nam uda, aczkolwiek działamy oczywiście też w ramach pewnego gatunku. W związku z tym tutaj nazwijmy to uwiarygadnia, to znaczy jak gdyby mówimy tak, słuchajcie, bawimy się w taką zabawę, że wszystko jest, naprawdę wszystko jest, są, mamy konsultantów i tak dalej, jest super, naprawdę wszystko jest w porządku.
Gatunek pomaga, to prawda, uwiarygadnia.
Natomiast pamiętajmy, że chcemy się trochę zabawić, nie? W związku z tym musimy trochę pewne rzeczy, <laughs> nie wiem, podkręcić albo uprościć, albo skrócić, albo przyspieszyć, no. I myślę, że jeśli jakby znajdziemy się w ramach tej konwencji w przeciągu jednego odcinka, a góra półtora, Chyba że od razu się jakby w to wchodzi, nie? Bo są i takie sytuacje, to myślę, że będzie szansa, żeby obejrzeć ten serial do końca. To jest w końcu tylko 8 odcinków, tak.
8 odcinków.
I właśnie, to jest ciekawe, że myślę, że ten film można oglądać jak gdyby z różnych perspektyw gdzieś. To znaczy dla jednego to może, dla kogoś to może być właśnie dokładnie jakby kryminał, nie? Bo staramy się go również tak prowadzić, chociaż tych działań, nazwijmy to policyjnych, które zazwyczaj znamy z kryminałów, nie? To jest bardzo istotny element. Tam jest niewiele, ale...
No ale jest jedna lekarka, która próbuje jakby prowadzić śledztwo.
No dobra, nie, ale nie zdradzajmy, dobra, spokojnie. Jest trochę tych, myślę, punktów zwrotnych. No zobaczymy, jak to wszystko zagra, bo to co jest w scenariuszu, który też ulegał bardzo czasem silnym modyfikacjom na planie, uproszczeniom, takim redukcjom dialogów, żeby nie było to przegadane, tylko żeby się dało to wyrazić bardziej w akcji, w czymś też właśnie niedopowiedzianym w 100%. Bo myślę, że thriller jest już na tyle wymagającym, a może nie wymagającym, tylko jest filmem, jest serialem dla widzów trochę wymagających, to znaczy, że cokolwiek rozumieją i nie lubią dopowiedzeń, nie?
Nie chcą, żeby to było zbyt oczywiste wszystko.
Żeby nie było zbyt oczywiste.
Szybko! Pacjentka się zatrzymała. Nowej nigdzie nie ma.
Odsunąć się!
Mam pomóc?
Są tam też takie wątki w klubie Go-Go, które się rozgrywają z bohaterką graną przez ukraińską aktorkę. Może o ten wątek jeszcze zahaczymy lekko, żeby tak wyjść poza ten szpital i poza ten SOR. To też pokazuje jakieś inne oblicze tego bohatera, prawda? Który, no tutaj można byłoby powiedzieć, że chce być bardzo dobry również.
Tak, i też widać pewną daremność tych działań i to, jak właśnie ulegamy, nazwijmy, takim porywom serca, tak naprawdę nie <laughs> będąc do końca do tego przekonanym, nie? I w pewnym momencie To nie znaczy, że ten poryw serca nie jest dobry, nie? On jest zawsze jest dobry, nie?
Nie, nie, no intencja jest dobra, tylko czy można komuś pomóc na siłę, prawda?
To znaczy
To jest pytanie.
tak, i na dodatek próbując pomóc sobie, nie? W bardzo trudnej sytuacji. Mimochodem dotykamy, jak w tej rozmowie odkryłem, jakichś różnego rodzaju tabu, które mamy społecznych. I może to jest fajne. Ja lubię, kiedy dotykamy tabu i też mam nadzieję, że to pomoże, da siłę temu serialowi, jeśli taki rzeczywiście jest, a nie tylko dlatego, <laughs> że o tym rozmawiamy, nie? Ale tabu seksualności, takiego miejsca jak klub Go-Go, nie?
No tak, no skojarzenia nie są najlepsze, lepiej o tym nie mówić w ogóle.
Skojarzenia to znaczy jakby prasa nie jest najlepsza.
Tak, o.
Bo co to znaczy skojarzenia nie są najlepsze? Bardzo piękne dziewczyny, dobra muzyka, praca, nie wiem.
100 lat, mamuś.
Spóźniony narzeczony. Co? Was to trzeba porządnie szturchnąć, żeby w końcu zaiskrzyło. Aha.
A wy tu co? Goście czekają. Za dużo wam płacę czy jak? Młody, stoliki wycierać. Raz, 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 raz. Do góry.
A czy myśli pan, że przez to, że tu jest taki bohater, który chce pomagać innym może trochę aż za bardzo i na siłę i wbrew woli pewnie części z tych osób, którym pomaga, wrzucony w takie miejsca, gdzie spotyka się z tematami tabu, takimi jak śmierć, takimi jak właśnie seks, albo przynajmniej erotyka, czy przez to ten serial jest jakimś takim nowym głosem kina moralnego niepokoju, przez to jakoś konfrontuje nas z jakimiś dylematami moralnymi, bo tak w tym kierunku trochę to zmierza moim zdaniem.
Myślę, że jesteśmy dużo bardziej w neutralnych rejonach. <clears throat> To nie jest film, który by miał jakiekolwiek interwencyjne czy moralne aspiracje.
Czyli raczej w stronę thrillera, raczej w stronę takiej gęstej rozrywki.
Tak. Nie, nie ma, nie. I otwarcia właśnie pewnych tematów, które mogą być dla kogoś interesujące. Nie? Jakby dotknięciem. Czasem powodem do rozmowy, nie? Kiedy się razem ogląda film, nie? To nagle pojawia się jakiś temat, nie? I tak się komentuje w sposób, no nie, niemożliwe, albo a ciekawe, nie? Znaczy wystarczy taka uwaga, która <laughs> powoduje. Więc w tym sensie myślę, że tam jest właśnie trochę jakby takich tematów, Które są, a być może tylko dla wewnętrznego takiego rekonesansu, nie?
Czyli ten serial jest bardziej pretekstem, można powiedzieć, do tego, żeby o czymś porozmawiać, nad czymś się zastanowić.
Tak. Tak. A oprócz tego, że jest sam w sobie pewnego rodzaju dawką, no, jakiejś historii, bo my tam mówimy o tym thrillerze, a to nie chodzi o to, że to ma być thriller, nie? Tak sprzedajemy. Ja mam wrażenie, że to jest taki dosyć dobry film, nazwijmy to obyczajowy z elementami <laughs> kryminału, thrillera, nie wiem, czy psychologii, może nie za bardzo zajmujemy się psychologią, chociaż rzeczywiście jest ona tam.
Jest zaznaczona przynajmniej.
Jest, nie no, <laughs> każdy z nas się zachowuje z jakiegoś powodu w jakimś sensie i my, to jest trudne, my oglądając serial, znając, mając wkodowane te, nie, już nauczone te wszystkie kody, patrzymy na to, czy to jest wiarygodne, czy nie, po tych strzępach, które my budujemy, nie?
Dokąd to zmierza? Czy to jest tak, że ta 8 odcinków to jest skończona historia? Czy ten bohater jeszcze ma jakąś tajemnicę, którą można by rozwikływać dalej w kolejnych sezonach? <laughs>
To znaczy tak, serial się kończy, że tak się wyrażę, w takim nabraniu powietrza, nie? Jeśli ten film będą oglądać ludzie i będzie się podobał, to jest potencjał na drugi na pewno.
To jest potencjał na kolejne.
A jeśli uznamy, że to jest jakby ta historia jest wystarczająca i specjalnie nas nie interesuje, co tam się dalej będzie działo, to będzie jeden. Nie wiem, ale potencjał jest na pewno.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo proszę. Nazywam się Andrzej Chyra i mam dla Państwa trzy filmy do zarekomendowania na Polsat Box Go. Pierwszy film to jest prosta historia o morderstwie, film z moim udziałem. Gra tam też paru aktorów, którzy zrobili naprawdę bardzo dobre role i myślę, że to jest bardzo dobry, taki czarny, trochę społeczny, a może obyczajowy bardziej kryminał, mocno zanurzony w naszej rzeczywistości, a jednocześnie mogący się zdarzyć też gdziekolwiek.
To nie wiem, skąd ty się wziąłeś, bo chyba nie ze mnie, bo ja kolegów nie pucuję, a rodziny tym bardziej. Wyjdź stąd, bo się wyniosę.
Drugi film, na którym bym chciał Państwa namówić, to Żeby nie było śladów Janka Matuszyńskiego. Film opowiadający historię sprzed ponad 40 lat. Film ten był sprzedawany właściwie jako film historyczny, czyli właśnie o sytuacji, która wydarzyła się 40 lat temu. Myślę, że jest to film bardzo aktualny i wiele mu opowiadający, mówiący o naszej rzeczywistości, a poza tym naprawdę świetnie zrealizowany z wspaniałymi rolami.
Coś się głupia babo chyba pomyliło. Jestem świadkiem niepodejrzanym.
A ja jestem prokuratorem i moim obowiązkiem jest sprawdzić wszystkie możliwe wersje zdarzeń. Zaczynamy.
Trzeci film to jest film, w którym nie zagrałem tym razem, ale może film, w którym, czy też film, w jakim bym chciał zagrać. To jest Mosquito State Filipa Rymszy. Film, który z takiego wydawałoby się realistycznej opowieści nagle przenosi nas w jakąś dziwną rzeczywistość, fascynującą, fascynującą również plastycznie i muzycznie. Zapraszam, film nie jest bardzo długi, a jest to naprawdę jazda bez trzymanki, której długo nie zapomnicie. A ja w takim filmie bym naprawdę z chęcią zagrał.
Bon appetit.